Najmocniej ingerującą w strukturę włosa jest koloryzacja permanentna, gdyż tam mamy amoniak, który tak naprawdę zaburza całą harmonię struktury włosa, czyli trafia najgłębiej do tej struktury włosa i koloryzuje włosy w sposób nieodwracalny, czyli już nie powrócimy do naturalnych pigmentów włosa. Teraz mamy trend taki, że farbujemy włosy bardzo delikatnymi produktami. Tak naprawdę współgramy z naturą, czyli powracamy do tej natury, tak jak kiedyś się farbowało włosy chną, henną. W naszej firmie jest akurat koloryzacja Finest. Ona w około 98% jest ze składników naturalnych, także tutaj tak naprawdę nie niszczymy tego włosa, wręcz przeciwnie, to działa też jako odżywka, wyrównuje nam ładnie strukturę włosa, jak włos jest porowaty, jak zastosujemy taką koloryzację, to ten włos odzyskuje tak naprawdę równość, jest równy strukturalnie i się oczywiście lepiej układa, ładniej wygląda, jest bardziej błyszczący, końcówki się nie rozdwajają i do tego dążymy, o to nam chodzi. Tutaj wybraliśmy kolor delikatnie żywszy niż tutaj klientka ma swój naturalny, bo to jest włos naturalny. Lekko taki złoto-miedziany, bardziej miedziany niż złoty. I pogłębimy bardziej ten kolor, czyli dodamy troszeczkę więcej miedzianych odcieni. Tutaj trzeba bardzo dokładnie pomieszać, jeżeli się łączy dwa produkty. Ja akurat dzisiaj połączyłem odcień złoty i odcień miedziany. Połączyłem je pół na pół i musiałem to zrobić na wadze, żeby dokładnie wymierzyć, ile potrzebny mi jest gram, żeby w razie czego później dorobić tego produktu. I mieszałem pół na pół, żeby ten kolor nie był za intensywny, ale też żeby nie był za słaby. Tą koloryzację się nakłada zupełnie w inny sposób. Nakłada się ją gąbeczką. Najlepiej gąbeczką, bo ona chłonie fajnie ten produkt. Ten produkt jest bardzo oleisty. Nawet bym tutaj użył słowa wodnisty, gdyż trzeba bardzo dobrze klientkę zabezpieczyć, żeby jej nie poplamić, bardzo dobrze siebie zabezpieczyć, żeby siebie też nie poplamić i dokładnie nakładać ten produkt na włosy od nasady aż po końca. I tak jak mówiłem, najwygodniejszy sposób jest od tyłu, przechodzimy do góry, boki i na samym końcu sam szczyt głowy.
Jeżeli chodzi o proteiny, jeżeli chodzi o keratynę, jeżeli chodzi o aminokwasy, to jest tak naprawdę naturalny budulec włosa. Jeżeli chodzi o farby z amoniakiem, wytrącają tą naturalną keratynę, aminokwasy, proteiny i później trzeba ten włos odbudowywać, żeby dostarczyć te składniki, które ten włos utracił. Wyciąg z krokusa, kurkuma, to są składniki między innymi naturalne, z których się składa właśnie ten nasz Finest. Jeżeli farbujemy włosy farbą z amoniakiem, trzeba bardzo uważać. Trzeba najpierw, najlepiej jak mamy nową klientkę, zrobić testy uczuleniowe, nawet na farby demipermanentne, czyli te półpermanentne, też trzeba często robić testy, czy klientka nie jest uczulona. Jeżeli chodzi o koloryzację Finestem, ta koloryzacja jest jak najbardziej bezpieczna. Mogą to robić nawet dzieci. Tak naprawdę ten produkt jest, tak jak wcześniej wspomniałem, w 98% ze składników naturalnych, także nawet jak się napijemy, gdzieś nam wpadnie do oka, bądź coś w tym rodzaju, to tak naprawdę nic się nam nie stanie, bo to są składniki naturalne. Tutaj w zależności jaki odcień robimy, w zależności jaki efekt chcemy osiągnąć, kolor Finest się trzyma od 5 minut do 20, można go przetrzymać dłużej, wtedy ten kolor troszeczkę nam się przyciemni. Po upływie tego czasu, w naszym przypadku to było 20 minut, gdyż chcieliśmy kolor uzyskać intensywniejszy, troszeczkę bardziej, żeby dłużej się też trzymał. Zaprosiłem klientkę do myjki, spłukujemy bardzo dobrze ciepłą wodą, na początku aż woda będzie przeźroczysta. Na same ostatnie płukanie najlepiej to jest woda chłodna, która zamyka nam pory na skórze głowy i zamyka nam łuskę włosa. Dlatego spłukujemy tą chłodną wodą. Zapraszamy klientkę na fotel i suszymy. Musimy ocenić tak naprawdę strukturę włosa, jaki kolor możemy osiągnąć. Na pewno nie osiągniemy koloru bardzo intensywnego na naturalnych włosach, tylko bardziej to będzie taki odcień, gdyż to jest łuska włosa, wnętrza włosa nie zmieniamy, a na łusce włosa no to jest kolor tak naprawdę odbity. Jak mamy ciemne włosy, nie zrobimy jaśniejszego, gdyż mamy ciemny pigment w strukturze włosa. Po stylingu, czy po trwałej ondulacji, czy po trwałym prostowaniu, to jest jak najbardziej zabieg, który można robić od razu.
Często właśnie po takich zabiegach mocnej chemii nie można używać, trzeba tam odczekać jakiś okres czasu, tutaj okres, niektórzy mówią, że tydzień, niektórzy mówią, że 2 tygodnie. Ja jestem zdania, im dłużej, tym lepiej, żeby one się zregenerowały i dopiero później możemy stosować jakieś zabiegi mocniej chemiczne, czyli farbowanie włosów, a koloryzację Finest możemy od razu po tych zabiegach robić, nie trzeba nic czekać. Nie? To jest taka nawet forma odżywienia tego włosa w sposób naprawdę naturalny.